Cześć, cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym naszym drapingu. Taki draping błyszczący trochę, tak, bo mamy dwie zdrapeczki po dziesięć złotych, czyli wkład na dzisiejszy draping to dwadzieścia złotych, płynne złoto i perły rubiny. I one są faktycznie takie mocno błyszczące. Nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że dobrze to widać. Zobaczymy, zobaczymy, ile nam dadzą wygranych. Właściwie, czy w ogóle nam dadzą jakąś wygraną. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że zaczniemy sobie od płynnego złota, a na perłach, rubinach sobie zakończymy. No to co? No to powoli przechodzimy do drapingu, chociaż zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Na dole przycisk subskrypcję, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków zdrapkowych, miksików premierkowych, gier komputerowych, jakichś tam jeszcze innych aktywności na kanale. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zostawisz łapeczkę w górę, jakiś komentarz pod filmem. To jest bardzo miłe i bardzo motywujące do dalszego działania, słuchajcie. No i co my tu mamy? Mamy standardzik lotto, mamy wygrywające liczby, twoje liczby, ale poza tym będziemy szukać też sakwy z pieniążkami. One będą oznaczać, że przypisana kwota będzie należeć do nas, albo taką sztabkę, żeby można było tą kwotę pomnożyć, tak? No czyli zdecydowanie lepsza ta sztabka, <laughs> ale zobaczymy, co nam dadzą. Drapiemy. O, to ta warstwa taka nie za piękna. <laughs> Dobra, piętnaście, czternaście, proszę, jedno po drugim, dziewięć, cztery i ostatni to dwadzieścia sześć. Szukamy. siedemnaście, niestety pudło. trzydzieści trzy, pudło niestety również. Trójeczka, oboczek, bo mamy czwórkę. Jedynka, pudło. dwadzieścia dziewięć, jest dwadzieścia sześć. Jakby tą dziewiątkę obrócić, <laughs> to by było, no ale niestety nie ma. Jedziemy dalej. Co my tu mamy? Dwójeczka, pudło. dwadzieścia jeden, niestety również pudło. dwadzieścia dwa nie ma.
dwadzieścia osiem również pudło. Już połowa zdrapki, słuchajcie. I tutaj mamy dziewiętnaście. No mamy dziewięć, mamy dziewięć. Zdecydowanie ta jedynka z przodu zbędna, zdecydowanie zbędna. Ale jedziemy dalej. szesnaście, oboczek, bo mamy piętnaście. trzydzieści pięć, pudło. trzydzieści siedem, pudło. trzydzieści dwa również. dwanaście. <laughs> Oj, złośliwa, złośliwa ta zdrapka, słuchajcie. Coś nie chce nam dać, ale jeszcze jeden rządek został. Może się uda. trzydzieści cztery pudło. trzydzieści jeden nie ma. Ósemka oboczek, bo jest dziewiątka. Piątka <laughs> oboczek, bo jest czwórka. Ostatni, te, ta, ta łezka, tak, ta kropla tego płynnego złota, słuchajcie, będzie. Rzadko się zdarza, że w ostatnim jest wygrana, ale spróbujmy, zaciśnijmy kciuki i... I mamy sześć. Niestety, niestety, słuchajcie, jest pustak. No niestety, no i tak się zdarza przecież, i tak się zdarza. Kontrolne, sprawdźmy, spróbujmy. Zresztą ta warstwa tutaj mnie dosyć denerwuje, wam powiem szczerze, więc będzie ciężko znaleźć, ale no, postaramy się znaleźć, tak? No raczej są trzy po prostu różne. O, fajnie tutaj są. E, O i D. No niestety mamy puste, płynne złoto, ale mam nadzieję za to, że perły, rubiny tutaj okażą się zwycięskie. Tu mamy praktycznie identiko zasady, słuchajcie. Tak samo wygrywające liczby, twoje liczby, taka sama ilość wygrywających, taka sama ilość liczb. Mamy również te takie symbole bonusowe. W tym wypadku jest naszyjnik, żeby wygrać przypisaną kwotę i pierścionek, żeby móc wygrać dwukrotność tej kwoty. Sprawdźmy najpierw, jakie tutaj mamy wygrywające liczby. osiemnaście, siedemnaście, dwadzieścia sześć, dwanaście i czternaście. Jedziemy z tymi perłami. dwadzieścia jeden, no niestety lustrzane odbicie, bo przecież mamy dwanaście.
trzydzieści pięć pudło, dwadzieścia cztery również pudło, trzydzieści dziewięć pudło, piętnaście oboczek, bo mamy czternaście, jedziemy kolejny rządek, trzydzieści cztery pudło, dwadzieścia osiem również nietrafione, trzydzieści osiem tak samo, słuchajcie, z trzydzieści osiem jest dwadzieścia osiem, a my mamy osiemnaście, tak? Mam nadzieję, że to osiemnaście za chwilę się tutaj nam pokaże. Nie, pokazuje nam się dwadzieścia siedem, a jest to oboczek co do dwudziestki szóstki. trzydzieści sześć, a my mamy dwadzieścia sześć, jedźmy dalej. dwadzieścia dziewięć, pudło. szesnaście, no niestety mamy siedemnaście. trzydzieści siedem, pudło. dwadzieścia trzy, pudło. jedenaście, również nietrafione. Ostatni rządek pereł. trzydzieści trzy nie ma. trzydzieści dwa również pudło. trzynaście pomiędzy, bo przecież mamy dwanaście, mamy czternaście, a oni tutaj serwują nam trzynaście. Oj, nieładnie, nieładnie, słuchajcie. Przedostatnia perełka to dziewiętnaście, a my mamy osiemnaście. Ostatnia, ostatnia szansa, słuchajcie. Sprawdzamy, co my tu mamy. trzydzieści trzy. No niestety, słuchajcie, niestety. Perły rubiny również okazały się nie mniej, nie więcej pustakiem. Sprawdzamy kontrolne. Tylko gdzie one są? <laughs> Znajdziemy. No warstwa ścieralna o wiele lepsza niż płynne złoto, to trzeba przyznać od razu. Tu mamy ten kod kreskowy, gdybyśmy wygrali, ale tak się nie wydarzyło. One może tu pomiędzy są? Dobra, mam, widzę B, widzę X, no czyli już w sumie wiemy, ale spróbujmy, jest i G, X, B i G. No to co, no to czas, słuchajcie, na bardzo króciutkie podsumowanie. Dzisiaj były dwie zdrapeczki Płynne złoto i perły rubiny, oba po dyszkę. Niestety płynne złoto z numerkiem dwadzieścia pięć okazało się pustakiem, więc nie ma nic. A i perły rubiny z numerkiem dziewięć, tak żeby było widać, o, jest dziewiątka, również okazały się pustakiem, no czyli na dwadzieścia złotych dzisiaj wydanych, niestety jest ten dwadzieścia złotych w plecy, ale ja się nie przejmuję, słuchajcie, bo mogliśmy się spotkać, potrzymać kciuki, pobyć, poprzeżywać emocje. Ja się bardzo cieszę. Ale no szkoda, że jest pustak i jeżeli chcielibyście mnie na przykład pocieszyć, to idealną metodą byłoby zostawienie subskrypcji na kanale, łapeczka w górę, jakiś komentarz pod filmem. Dłużej was zatrzymywać nie będę. Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki za oglądanie. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!